Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, wczoraj miałam takie przekonanie i to by Wam powiedzieć, byśmy modlili się o siebie nawzajem. Jest to bardzo ważna sprawa i bardzo ważna rzecz. Modlić się o siebie nawzajem. Ja modlę się tak samo o osoby, które oglądają mój kanał. Modlę się naprawdę o każdą z osób, na tyle tam, co oczywiście wiem i znam. Modlę się, by właśnie Pan Bóg Wam błogosławił, bo otwierał oczy, zwłaszcza oczy tutaj tym, którzy jeszcze są, którzy tutaj jeszcze mogą coś o Panu Bogu usłyszeć. Wiem, że wielokrotnie ja robię to, co do mnie należy. Głoszę tak, jak umiem, by każdy z Was jeszcze mógł ocknąć się, być z Panem Bogiem, oddać Mu swoje życie. Wiem, że ten cały Charlie Kirk, który niektórzy mówią, że to on w ogóle nie umarł, tylko żyje. Niektórzy w większości mówią, że umarł. Też myślę, że on umarł, bo to by było aż za bardzo takie trochę niefajne, żeby to była ściema. Mimo wszystko, czy umarł, czy nie umarł, jak to tam każdy sobie tam mówi, to powiem Wam, wielką robotę robił. I nawet gdy ktoś mówi, że był bardzo wredny, czy chamski, czy cokolwiek innego, wierzę, że czasami jak ktoś coś powie na temat różnych rzeczy, aborcji, czy różnych innych rzeczy, żeby nawet wytłumaczyć, to czasami nie da się nie być chamskim. W sensie odpowiadać po prostu rzeczowo i od razu dobitnie, tak jak to zawsze ja robię. I uważam, że to nie jest chamskie, tylko po prostu mówienie prawdy, jaka jest naprawdę w Biblii. I teraz jak czytam tutaj czytałam właśnie taki fajny post na temat tego, że dzięki jemu, że on mówił o tym cały czas, po prostu mówił i mówił i mówił, tak jakby nie zmieniał zdania, tylko cały czas to samo powtarzał. To jest jakby były takie różne, wiadomo, debaty. To Wam powiem, że mimo wszystko naprawdę Pan Bóg, tutaj pewne osoby nawróciły się dzięki tym właśnie tutaj jego mówieniu. I taki post widziałam, dziewczyna, która była z LGBT po 4 latach, to było wcześniej, teraz po prostu pokazała zdjęcie, jak było kiedyś, a jak jest teraz, że ma długie, fajne włosy, że wygląda jak naprawdę kobieta, a nie jak nie wiadomo jakiś tam, może nawet chłopak, i ma po prostu dwójkę dzieci i jest szczęśliwa, uśmiechnięta. Więc Bóg ma i jest szansa na to, by ludzie z LGBT też mogli się nawrócić. Także gdy ty tak samo myślisz o tym, że masz inną tutaj swoją miłość tak zwaną do innej, do płci tej samej, niż powinna to być miłość do innej przeciwnej płci, zastanów się naprawdę, czy to nie jest twoje ego i wiem, że to może cię trochę boleć, co się teraz do ciebie ogólnie mówi, ale wiem też to, że Bóg nie chce po prostu, byś ty był w tym grzechu, w którym jesteś. Słyszałam ostatnio taki fajny fragment, że Bóg kocha grzesznika, ale nienawidzi grzechu. Ale teraz jest do tego druga część. Bóg kocha grzesznika, powtórzę jeszcze raz, Bóg kocha grzesznika, ale nienawidzi grzechu.
Ale to nie grzech idzie do piekła, tylko ten grzesznik. Więc jest to konsekwencja grzechu, którym po prostu się jest. I to jest bardzo piękne zdanie. Dlatego jeżeli tutaj jesteś i ja Cię inspiruję, pomagam Ci przyjść do Pana Boga, chwała Panu Bogu za to, dla mnie tutaj jest to najważniejsze, byś Ty swoje serce oddał Jezusowi, ponieważ życie z Nim jest całkowicie inną sprawą niż się nam wydaje. I tu zachęcam naprawdę każdego z Was, byście oddali swoje życie i módlmy się o siebie nawzajem, bo czasy naprawdę są bardzo, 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 bardzo bliskie ku końcowi i to naprawdę jest coś cudownego, co się dzieje teraz. I po prostu bądźmy z Jezusem i chodźmy z Jezusem i oddajmy swoje serce, dopóki jeszcze jest możliwość, bo naprawdę warto z Nim być. Także tutaj właśnie chcę powtórzyć jeszcze raz. Módlmy się o siebie nawzajem. To jest ten moment, ja odczuwam, nie wiem, kto z Was się o mnie modli, ale ja to naprawdę odczuwam, tą Bożą obecność, która jest i to, co się u mnie wydarzyło, to nie jesteście w stanie w ogóle, to jest dla mnie szok. Ale o tym powiem teraz tutaj jakby w takich krótkich filmikach, bo wiem, że może czasami długie są za długie. Mam teraz nagrywać chwilowo krótkie po prostu filmiki. Także powiem Wam, że to będzie coś pięknego, co mi Bóg pokazał i co się u mnie dzieje, to jest szok. Także módlmy się o siebie nawzajem. To jest taka moja prośba do Was. Módlmy się naprawdę do Boga, nie do Maryi, tylko do Boga. I to się wspierajmy razem, bo naprawdę warto, słuchajcie, po prostu być przy Panu Bogu blisko. To jest ten moment właśnie, by być blisko, by czuwać cały czas. Amen.